Właśnie zaczynamy nęcić na może karpia, może amura. A ty, tato, na co?
Na duże ryby.
O, dzisiaj jest plan na duże ryby.
Nocka.
Nocka. Oby coś może było. Tutaj mamy taką mieszankę.
Do nęcenia. Kukurydza, kukurydza z sokiem malinowym. Pelety. To chyba dziesiątka jest, nie pamiętam dokładnie.
Ósemka.
Ósemka?
Mhm.
Ósemka. Konopie mówiłem.
Nie, konopie też są.
I tylko to dzisiaj idzie na nęcenie. Dzień dobry, z tej strony Marcin Czapliński i
Antoni.
witamy na kanale Czapelfishing. Dzisiaj nocka. Antosiu marzył, żeby pojechać na ryby na noc, spróbować łowić na świetliki z czołówką na czole. I tak dzisiaj to zrealizujemy. Plan jest grube nęcenie, no i grube ryby, ale zobaczymy. Grunt, żeby coś w nocy złowić i nad ranem. My się bierzemy do roboty. Już jesteśmy przygotowani. Podnęcone mamy, czyli czekamy na brania. Życzcie nam naprawdę i dla Antosia dużych ryb. Miłego oglądania.
Moja wędka to Trabuco Inspirion 3,30 do... Ilu, tato?
Do 90 masz.
Do 90 gram. Bardzo fajna wędka. Kołowrotek taki o. Ta ma wędkę Tubertini TBR.
Tubertini TBR Lake. 3,60 do 70 gram.
Długa wędka.
Dłuższa wędka. Tu
Mamy zanętę Method Mix.
od Lorpio i dodatek peletów 2 mm i czwóreczka chyba też tam była, nie? I taki zrobiliśmy sobie miksik na dzisiejsze wędkowanie.
Trochę.
Zobaczymy, czy co do tego podejdzie, czy uda nam się upragnione większe ryby złowić. Tu mamy jeszcze paluszki.
Oczywiście.
A te światło jak mam włączyć?
Tam na dole, o tu. Nie tu, tu po boku. O, tu no.
To?
No i co, widać ten coś?
Nagrywam siebie. No, wstałem, że...
Widać mnie? Co? Nocka nie dała nam fajnych ryb. Ja koło godziny 12. Przed pierwszą położyłem się spać. Antek pilnował jeszcze wędki. Udało jemu się złowić jakieś tam leszczyki. Ładnego Japońca. Wstałem koło godziny przed czwartą. Podnęciliśmy i czekamy. Ja już czekam, tylko ja, bo Antek położył się spać. Mówi, jak nie bierze teraz nic fajnego, że mam go obudzić, jak zacznie brać. Jest 4:20. Brań za bardzo nie ma. Zobaczymy, może po tym podnęceniu coś ruszy się i uda mi się coś złowić. I wtedy Antek wstanie, bo będzie zmęczony jest po całym nocce. Twardy gość, walczył całą noc. No, walczymy dalej. Jest fajny poranek, chociaż chłodny, jak na lipiec. Troszeczkę się chłodziło, bo ostatnio każda noc była bardzo gorąca. Dzisiaj pokazuje tylko 14-13 stopni. No to jest naprawdę jak na te ostatnie upalne dni jest dużo chłodniej. Dobra, walczymy dalej. <coughs> Nie za wielkie te ryby.
Jakie cieplutkie. Pudło. Zmniejszymy przynętę, bo nie są to duże chyba ryby. Wreszcie jakaś trochę większa ryba.
Dziwnie ucieka. No to mały karpik. Taki karpiszonek. Miały być większe. Ciekawe, co to za ryba. Bardzo dna się trzyma. O, linek.
Jaki nieduży, śliczny. Dobra, wypuszczamy. No może jakieś ciekawe ryby się trafią zamiast dużych. To może jakiś fajny lin. Zobaczymy. Próbujemy dalej. Nocka nie dała mi ryb. Nocka tylko dla Antosia. Teraz Antoś odsypia nockę. Duo ananas. Chyba największą robotę dzisiaj robi.
Kolego, kolego, koniec nocki, koniec nocki, koniec nocki już.
Coś?
Bierze, karpiki małe.
Coś?
Tylko odszedłem od wędek. Młodego obudzić.
Kurde no. Była fajna rybka. Ziele napłynęło. No to jeszcze spróbujemy jeszcze raz. Wiesz, że nie mamy podbieraka. No nie, nie odkręcę hamulca tak mocno.
Myślę, że ktoś puścił.
No bo odkręciłeś hamulec. Puścił czy jest?
Fajnie, puścił.
Puścił. No po co tak mocno hamulec?
To co? Karp. Nie.
Leszczyk.
Leszcz. Ale ładny. Kolor.
No, kolor ładny.
Mhm. Już nie ma zanęty, no nie. To na pustej też coś zawiozę.
Nie, kończymy. Koniec. Dziękujemy. Pa. Na dzisiaj kończymy tą nockę i poranek wędkarski. Antoś w nocy pilnował do 3 rano wędki. Udało mu się złowić fajnego karasia, Japońca i jakiegoś leszczyka. Później brania ustały, wstałem ja, bo około godziny pierwszej się położyłem, bo do pierwszej godziny nie było w ogóle brań.
Nad ranem trochę udało się połowić jakichś leszczyków, karpików, trafił się mały linek. Ogólnie wyprawa bez większych sukcesów, ale udana. Antoś, jakieś twoje spostrzeżenia z pierwszej takiej nocki?
No na pewno pierwsza nocka na metodę, bo moja ostatnia nocka to nie była na metodę.
A, kiedyś, kiedyś byłeś, no. I co?
Na sandaczu.
I trzeba się dobrze ubrać na nockę, bo było wieczorem było chłodno.
No. Znaczy no wieczorem, no trzeciej w nocy było zimno.
No, czy wieczorem i w nocy.
No.
My kończymy na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do następnej relacji. Cześć!